Witam Was wszystkich z tej strony Deska, portal black desert kropka com kropka p l. Na prośbę użytkowników pokażę Wam poradnik, jak od początku pobrać japońską wersję Black Desert, jak zainstalować oraz aktualizować klienta. Ponieważ wielu z Was miało z tym problemy, w tym poradniku pokażę to jeszcze raz od początku. Pierwszą rzeczą, jaką musimy zrobić, to jest standardowo odpalić naszego V P N-a, podłączyć się pod jakąś japońskiego. Uzyskałem już adres. Następnie odpalamy, tutaj uwaga, konieczne Internet Explorera. Wchodzimy na japońską stronę Black Desert. Następnie wchodzimy w tą opcję tutaj, to jest do pobierania gry. Nie jest wymagane logowanie do tego. Kolejną czynnością jest kliknięcie tego wielkiego guzika tutaj. Świetli nam się okienko. Czekamy, aż się załaduje. To ta wtyczka działa tylko i wyłącznie na Internet Explorerze. Dlatego musimy włączyć tą przeglądarkę, żeby nam to zadziałało. Trzeba chwilkę poczekać, aż się nam załaduje. Jak widzicie, ta wtyczka chce zainstalować dodatek. Klikamy, zainstaluj, zainstaluj. Aktualnie nam się instaluje ten plugin. Z racji tego, że jesteśmy podłączeni na V P N-ie, no to niestety to bardzo wolno działa. To jest aktualny Game Downloader. W pierwszym okienku wybieramy miejsce, gdzie gra ma zostać pobrana, znaczy to jest instalka gry. Załóżmy, chcę to na D, nowy folder Black Desert Japonia. Klikam OK. Następnie rozłączamy V P N-a i klikamy ten tutaj złoty guzik.
Gra zacznie nam się pobierać. Początkowo najedzie dość słabo, natomiast z czasem ta prędkość pobierania zaczyna się rozkręcać i dojdzie nam do czterech do pięciu megabitów na sekundę. Także spokojnie, jak widzicie, idzie cały czas w górę. Także do zobaczenia po momencie, aż gra się pobierze. Jak widzicie, gra mi się już pobrała. Klikamy Black Desert Live. Wybieramy teraz miejsce, gdzie gra ma zostać zainstalowana. W moim przypadku niech to będzie D. I załóżmy, niech będzie ten folder, który stworzyłem wcześniej. I klikamy ten guzik tutaj. Gra nam się zacznie instalować. Także trzeba chwileczkę poczekać, ponieważ mimo wszystko to są dwa pliki. W ogóle nie patrzcie uwagę na ten guzik tutaj, znaczy ten pasek tutaj, dlatego że on w ogóle nie odzwierciedla aktualnego statusu instalacji gry. No jak widzicie, gra nam się zainstalowała. Klikamy OK. Gdy zainstalujemy grę, następnie trzeba się zalogować na stronę. Oczywiście musimy przepisać, jeśli ktoś tego nigdy nie robił, obrazek zabezpieczający. Jak to zrobić, jest do tego osobny poradnik na stronie głównej black desert kropka com kropka p l. Natomiast w momencie, kiedy zalogujemy się na stronę, klikamy Game Start. Ja proponuję korzystać z innej przeglądarki niż Internet Explorer, Chrome bądź Firefox, jakąś wybierzecie. Aktualnie musimy pierw pobrać plugin. Klikamy ten guzik. Jak widzicie, troszkę nam będzie to szło, ponieważ pobieranie jest bardzo wolne. Natomiast no, to jest rzecz konieczna, bez której po prostu nie, za, nie, gra nam się nie uruchomi, ponieważ strona będzie korzystała z tego pluginu, aby uruchomić grę.
Także na tą chwilę czekamy, aż nam się ten plugin pobierze. Można korzystać z Internet Explorera, natomiast no, często wywala błędy przy startowaniu gry. Nie wiem, powiem dlaczego. No nie wiem. Natomiast mimo wszystko jest wygodniej po prostu korzystać z przeglądarki, z której aktualnie na co dzień korzystam, dlatego że wszystko mamy pod ręką. O, już plugin, jak widzicie, się pobrał. Jeszcze coś sobie tam mieli. Instalujemy go. Wybieramy folder instalacji tego plugina. Tam, gdzie wybieraliśmy grę. OK. Należy tą stronę po instalacji plugina przeładować jeszcze raz i klikamy wersję, którą chcemy wystartować, trzydzieści dwa bądź sześćdziesiąt cztery. Ja wybieram wersję sześćdziesięcioczterobitową. Jest zewnętrzny z protokołu. Zapamiętaj, uruchom aplikację. Następnie loguje nam się launcher. Tutaj w dolnej części wyskoczy nam kilka razy taka informacja. Jak widzimy, gdy launcher chce nam pobrać jakiegokolwiek, e, patcha, rozłączamy, diskonektujemy V P N-a. To spowoduje, że on na nowo się zrekonektuje i pobierze sobie dużo szybciej tę aktualizację. Czekamy teraz, aż launcher sobie pobierze wszystkie wymagane pliki. E, jeśli pobieramy przez Internet Explorera, korzystając z tamtej łatki, przeważnie mamy wersję od razu zupgrade'owaną do najnowszej, natomiast czasem jest tak, że po prostu, y, mimo wszystko coś zweryfikuje, że jakieś tam mu pliki coś nie pasują i wówczas on sobie na nowo te pliki będzie pobierał. Także czekamy teraz, aż pobierze sobie nam aktualizację i wracamy po krótkiej chwili.
No jak widzicie, już powoli ostatnie aktualizacje się pobierają. Trochę to trwało z racji tego, że klient, który pobrałem wcześniej, jest już stary, natomiast bezproblemowo. Ważne jest to, aby podczas aktualizacji wyłączyć V P N-a, dlatego że jeśli mamy włączonego V P N-a, bardzo często pliki, które są pobierane, one zostaną pobrane, natomiast są uszkodzone i podczas uruchamiania gry wywala nam różnego rodzaju błędy i wszystko po prostu musimy robić na nowo, ewentualnie na nowo update'ować klienta. Jak widzicie, gra się zupdate'owała do najnowszej wersji już. Teraz, jeśli dobrze pamiętam, powinien się zupdate'ować Game Guard przy starcie gry. Także zobaczymy. Jeżeli dłuższy czas nic się nam nie robi, aczkolwiek tutaj widzę, że jest ikonka uruchomiona. Możemy uruchomić sobie menadżer urządzeń w procesach i aktualnie patrzeć, co nam się dzieje. Jak widzę, coś tutaj nam znika, także gra na bieżąco nam jakieś działania podejmuje. Prawdopodobnie gra nam się teraz nie uruchomi, dlatego że wyłączyłem V P N-a tutaj. Także jeszcze raz sprawdzę dla pewności, czy nie ma uruchomionej jakiejś usługi, która coś robi, natomiast widzę, że nawet procesor jest nieużywany. Także podłączam się pod V P N-a ponownie. Jak widać, ten jest nieaktywny. Odświeżymy sobie listę. Japan. Załóżmy ten. Adres został nam przypisany. I wtedy jeszcze raz uruchamiamy grę dla swojej wersji bitowej. Dla mnie to jest wersja sześćdziesięcioczterobitowa.
O, jak widać, gra się teraz powinna uruchomić nam. W prawej stronie powinien się Game Guard pojawić. O, właśnie jest. On teraz potrzebuje się zupdate'ować do najnowszej wersji. E, trwa to mniej więcej do dwóch minutek, w zależności od tego, jak mamy szybkie połączenie z internetem. Trzeba się uzbroić niestety w cierpliwość. Ponieważ nie, niekiedy mamy dobre połączenie i to po prostu wali nam od razu z prędkością, dosłownie tam pięć dwadzieścia sekund mam zupdate'owanego Game Guarda. Natomiast no, czasem jest tak, że szczególnie w godzinach wieczornych, jak widzicie, wam pokażę tutaj, jest tych sesji osiemdziesiąt, załóżmy tutaj, to mamy Tajwan akurat. Zobaczymy z Japonię. osiem, szesnaście, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, Iceland, o, sto sześć sesji, ciekawe co to jest. Także trochę tych sesji mamy. Ważne jest to, aby za pierwszym razem, jak uruchamiamy grę po zainstalowaniu, ją uruchomić w języku japońskim. Dlatego, że podczas pierwszego uruchamiania dodają się wpisy do rejestru oraz cała struktura, e, plików zostaje zaktualizowana tak, aby nam działało. Wówczas wtedy nie wywali nam żadnego błędu podczas uruchamiania gry bądź, e, podczas próby jakiegoś patchowania tej gry do wersji angielskiej. Czekamy chwilę, aż nam się gra uruchomi. Pierwsze uruchomienie zawsze trwa dłużej. Jak widzicie, mam grę już uruchomioną. Możemy ją teraz wyłączyć. O, jest opcja. To jest tyle, jeśli chodzi o instalację klienta. Teraz w jaki sposób zrobić aktualizację do polonizacji bądź do English Patcha. Robimy to w ten sposób. Możemy rozłączyć na chwilę tego V P N-a, jest nam niepotrzebny. Wchodzimy na nasz fansite w w w kropka black desert kropka com kropka p l. Następnie wchodzimy do tłumaczeń, ponieważ gramy na wersji japońskiej. Polonizacja Black Desert Japan. Pobieramy patcher i go instalujemy. Gdzie go zainstalujemy, to jest na-, nasza decyzja, nie jest wymagane instalowanie go w specyficznych lokacjach. Chwilkę to potrwa. Akurat standardowo ja pracuję na dysku S S D, także u mnie to, to pach, pach, pach. Natomiast teraz przerzuciłem się na drugi stary system, żeby pokazać Wam od podstaw, jak wszystko uruchomić. Launch the program.
Chwilkę czekamy. Jak widzicie, wykryło nam grę. Mamy zainstalowaną wersją i zupdate'owaną. Klient też. Klikamy Apply Patch. Program nam zacznie pobierać słowniki, które zostaną użyte do podmienienia odpowiednich tabel w grze. Natomiast ten patch głównie służy po to, aby wyciągnąć najnowsze nam tabele z gry, dlatego że mamy przygotowaną polonizację. Jak widzicie, patche wszystkie zostały wgrane. Możemy sobie teraz wejść do folderu z grą, Game On, Black Desert Live i jak widzicie, tu mamy folder z tłumaczeniami. Teraz pobieramy sobie polonizację gry, najnowszą, i zamykamy i wyciągamy te tabele do naszego folderu. Przenieść i zmień wszystkie. Tabele zostały przeniesione i teraz grę mamy spolonizowaną. Bardzo ważna uwaga. Przy każdym patchu gry, jak odpalimy sobie patchera i tutaj będzie inna wersja, na przykład jeśli najnowsza wersja załóżmy jest dziesięć, a my będziemy mieli osiem, wówczas nie będziemy mogli spatchować gry, dlatego że wersje muszą się zgadzać. Wówczas musimy uruchomić grę, spatchować grę, wyłączyć ją, jak się wystartuje i dopiero kliknąć Apply Patch. Wówczas to wszystko będzie działało. Także sprawdzimy teraz, czy wszystko działa tak, jak powinno. Wybieramy ponownie serwer V P N, do którego się podłączamy. Klikamy na Start Game sześćdziesiąt cztery wersji bitowej. Czekamy, teraz się gra dużo szybciej uruchomi z racji tego, iż wszystkie struktury plików są poukładane. GameGuard został również zaktualizowany. Także, no jak widzicie, nawet zmieniła się ikonka teraz GameGuarda i w miarę szybko to się wszystko uruchamia. Także z tym nie powinno być większego problemu. Czekamy, aż logo P Alpy zniknie.
Jeżeli podczas ładowania gry po tym logu nam gra się skraszuje, wyłączy się bez żadnego komunikatu, to znaczy, że mamy nieaktualne tabele. I zaraz pokażę Wam, w jaki sposób zrobić. Jak widzicie, gra nam się uruchomiła, jest wgrana polonizacja, także grę wyłączam, ponieważ wszystko działa. Natomiast w przypadku, jeżeli gra nam się wyłączy podczas startu, zaraz za tym ekranem logowania, wówczas wchodzimy do folderu Game On, Reset Table i usuwamy ten plik. Jeżeli usuniemy Language Data z tego folderu, wówczas gra nam się normalnie uruchomi, ponieważ polonizacja aktualnie jest wgrywana ręcznie. To tyle w tym poradniku. Gdyby były jakieś jeszcze pytania, zapraszam do komentowania. Pozdrawiam, Deska.